Cześć, nazywam się Emily DuCare i wykładam biologię na Uniwersytecie Provital. Uczę moich studentów słuchać języka natury i przekształcać opowiadane im przeze mnie historie o poszczególnych składnikach w kosmetyki dostosowane do każdego typu urody. Zainspiruj się tymi opowieściami tak jak oni i odkryj na nowo świat nauki z emocjami razem z Care Motifs. Cześć wszystkim! Mam nadzieję, że macie dużo energii, bo właśnie o tym dzisiaj sobie porozmawiamy. Energia napędza nas do ruchu, ożywia. Wszyscy potrzebujemy bodźców, aby czuć, że żyjemy i jesteśmy połączeni ze światem. Powiedzcie mi jednak, jaka energia porusza światem? Jak myślicie, a naszą skórą oraz skórą głowy? Dziś przygotujemy rewitalizującą maseczkę do skóry głowy na bazie owoców, a żeby Was zainspirować, opowiem Wam historię drzewek owocowych wspierających zmiany na lepsze, zatytułowaną Lasy, które napędzają ruch. W pewnym spokojnym, górzystym regionie rolnym mieszkał młody chłopak o imieniu Cyrus. Miał jasną skórę i piegi błyszczące w słońcu, a jego rudawe włosy przypominały o dojrzałych pomarańczach jesienią. Cyrus zajmował się uprawą drzewek pomarańczowych, cytrynowych i jabłoni, które rosły wysokie i silne, karmione energią ziemi i spokojnym rytmem życia na wsi. Pewnego dnia postanowił jednak poszukać swojej ścieżki życiowej gdzie indziej i przeniósł się do dużego miasta. Miejski zgiełk szybko go przytłoczył. Światła, hałas i życie w ciągłym biegu przygasiły jego ducha, podobnie jak rudawy blask jego włosów. Pewnego dnia podczas przechadzki po szarych ulicach Cyrus trafił do małej oazy, ogródka społecznego. Rosnące tam drzewka cytrusowe i jabłonie wydzielały taki sam zapach i energię co drzewka, które pamiętał z dzieciństwa. Wtedy zrozumiał, że energia przyrody zawsze zwycięża, niezależnie od zmieniającego się otoczenia. Cyrus zaczął coraz częściej bywać w ogrodzie, a jego siły życiowe stopniowo do niego wracały. Odkrył, że nie jest jedyny. Inni mieszkańcy miasta również szukali naturalnych zakątków, aby dodać sobie energii. W Japonii zjawisko to znane jest jako Shinrin-yoku, czyli kąpiele leśne. Gong połączenie z przyrodą, które uspokaja umysł i dodaje sił ciału.
Zainspirowany tą zależnością, postanowił stworzyć więcej ogrodów w mieście i podzielić się z innymi swoją wiedzą o owocach, które są nie tylko pożywieniem, ale i energią. Jesteśmy tym, co jemy, mawiał. Cyrus zainicjował ruch i w całym mieście zaczęły pojawiać się nowe ogrody, przywracające do życia nie tylko okolice, ale i mieszkańców. A potem wydarzyło się coś zaskakującego. Włosy Cyrusa odzyskały swój dawny blask, ukazując na nowo jego połączenie z przyrodą. Cyrus oddał więc cześć nie tylko swoim korzeniom, ale i swojemu imieniu, które oznaczało niczym słońce. Energia chłopaka, podobnie jak energia słońca, rozświetlała jego własne życie, ale i życie innych ludzi. Jak powiedziała Rachel Carson, w przyrodzie nic nie pozostaje w bezruchu. Wszystko się porusza, wszystko żyje. I podobnie jak Cyrus odzyskał blask swoich włosów dzięki połączeniu z naturą i drzewami, tak my przygotujemy dzisiaj rewitalizującą maseczkę do skóry głowy na bazie owoców, korzystając z odżywczych i antyoksydacyjnych właściwości pomarańczy, cytryny i jabłka. W ten sposób zgłębimy tajniki kosmetycznej kreatywności opartej na food beauty, czyli kosmetyce bazującej na składnikach znanych ze swoich korzyści zdrowotnych. Pamiętajcie więc, natura wie, co robi. Obserwujcie ją umysłem i naśladujcie sercem. Owocnej pracy!